Nethera i tak dalej, bo tam można to sprzedawać.
No to nabiera sensu tego, że mogę na kasę lepiej mieć, no.
No, tak, bo to się sprzedaje, wiesz, te części jakiemuś tam kolesiowi, który skupuje te części netherów.
Mam na przykład skórę Nethera. Czyli o, skill block.
No, ja dostałem kręgosłup nethera. Teraz.
Mam skórę i nie wiem, jakiś róg albo może właśnie kręgosłup, nie wiem, nie czytałem się. O, widzę rybę, to nie, to tam się chyba nie zbliżam.
<laughs> No, ja do ryby raczej nie.
Nie, za słaby jestem. <laughs> Ja znaczy jestem pierwszym przed nimi spieprzałem, a na drugim? W sumie na drugim dzisiaj walczyłem, więc...
No nie, <laughs>
Czy ja wiem, czy to taki problem? No.
Znaczy wiesz, jeżeli nie ma innych netherów w pobliżu, to z rybą można spoko walczyć, bo ona zadaje tam przecież ile? 50 obrażeń, jak cię uderzy, nie?
Jak fajnie zrobili. Kasa, która leży na ziemi, pokazuje ci, ile tam jest.
No, to zajebiście w takim razie.
Właśnie znalazłem 30 dolców. Głupi to ma szczęście od razu 30 dolców. Już mogę sobie zupkę kupić.
No właśnie, to tak... No właśnie, to tak od razu na starcie, nie? Już od razu trzy dyszki i do przodu.
Nie no, wiesz co, powiem ci tak, wszyscy uważają, że mam mega szczęście w grach, bo na przykład w Warzy to też tam snajperkę pierwszą to jeszcze jak było naprawdę o niej ciężko, na becie wczesnej. Zabójstwa, no to po prostu nieraz tak na farcie potrafiłem zabić tam kilka osób. Po prostu wiesz, ja przeżyłem, wszyscy na przykład potrafili zginąć, a się udało.
Znalazłem zepsutego shotguna.
Mhm.
O, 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 chyba mnie ryba zagrowała. God damn it.
Coś czuję, że teraz będzie hardkorowo w tej grze, ale mi się to podoba. Bo wolę trudną grę niż jakąś tam badalnię, że nie wiem, tak teraz...
God damn it, fuck you, rybo!
Znaczy ta gra nie była jakaś super łatwa wcześniej, ale...
Dobra, skóra nethera i język ryby. Au!
Ale jednak nie była też taka ciężka, co nie? Wzięliśmy karabiny, to przecież coś nam podskoczyło, dopóki mieliśmy amunicję?
Poczekaj, bo ja teraz się biję z netherami, bo oczywiście jak ryba mnie...
A dobra, no. Jak ryba cię... Wojeny.
Boże!
To jest zło.
<laughs> Dobra, ale znalazłem w cholerę części netherów. Kości, krew, pazury. Boże święty, już mam całe inwentory części netherów i zepsutego shotguna.
Spoko.
Także jest git. Muszę iść do outpostu, żeby teraz rozkminić w jakich cenach to się sprzedaje. W takim wypadku.
To też. Ale jeszcze po drodze mam tutaj dwie stacje i idę do tego Ravis Outpost, czy jakoś tak, ten dolny, co nie lewy.
Tak, no do tego Riverside'u. No ja też tam pójdę.
Riverside właśnie. Bo on mi się wydaje najciekawszy chyba.
Też tam pójdę.
Bo jakoś tak wygodniej jest z niego wyjść, wygodniej jest do niego wejść i...
No.
No jedyne w okolicy najgroźniejsze to takie, no te golemy, niektóre są faktycznie tam przesrane, ale ogólnie nieźle.
No i te bombery ewentualnie, jeżeli się ich nie zauważy, nie?
Wiesz co, już mam taki nawyk, że jednak <laughs> zauważam. Rzadko kiedy Nether mi robi na przykład plecy czy coś. Znaczy, plecy to mi robi często, ale to nie jest tak, że przechodzę obok niego i nagle wybucha to obok mnie.
Bandaże znalazłem, zajebiście.
Ło, to schowaj i na razie do safe zone'u. <laughs>
Nie, wiesz co, ja już muszę ich użyć, bo mi te... Znaczy, no ja użyję ich, bo mi zabrało 300 życia, nie? Te nethery.
A. Ja sobie postanowiłem, tak wcześniej grałem, że jakieś leki i inne takie będę używał po prostu, jak będę potrzebujący na tyle, że naprawdę inaczej bym zginął. Czyli nie, tam mam 400 życia czy coś takiego, żeby jednak nie być na strzała od grubego. Ten...
No, to też jest jakiś pomysł.
Albo usłyszałem kroki.
Bardzo możliwe, że kroki. Teraz jest to tyle łatwiej, że wiesz, jeszcze póki ludzie nie mają broni po tym wipe'ie,
No to się tniemy na noże, tak no.
to się wszyscy tną na noże i na te siekierki ewentualnie. O, golem.
Ja bym chciał, żeby była możliwość ściągania plecaków. To mnie denerwuje, że znajdujesz plecak, masz go od razu założonego, a może byś chciał go odłożyć i zostawić sobie, jak będziesz uleczony na przykład i będziesz miał sprzęt jakiś, a nie, że od razu dokładasz.
No. Ale wiesz co, myślę, że to kiedy w końcu tam dodadzą, nie? Bo oni tak widzę, oni tak, wydaje mi się, że oni tak powoli słuchają, wiesz, głosów graczy, nie?
Znaczy, jestem o tym przekonany, ale...
Mimo wszystko, że tak starają się zaimplementować rzeczy, bo myślę, że te kosmetyczne pierdoły właśnie, żeby zrobili osobną przegródkę, to też myślę, że ludzie, no, że ludzie na forum pisali, żeby te kosmetyczne rzeczy, żeby były w czymś innym, nie?
Gracz na 100%, tak. Tylko ja bym nie chciał, że... Kurde, albo mi się... Nie wiem, muszą mi się dźwięki babugować, bo... Może ktoś mi po prostu śledzi, nie wiem, nie zauważam go, ale tak mi się wydaje, że po prostu słyszę kroki. Ale wracając do tego słuchania graczy na forum, Warzy też się słuchało. Też naprawdę dużo rzeczy zmieniało dla graczy.
No.
Przez to straciło dużo na wartości, bo...
No, może słyszysz kroki, bo ja jestem obok ciebie.
O!
<laughs>
Nie wiem, nie sprawdziłem tego, ale nie zauważyłem cię jeszcze. To jest dla mnie zdumiewające.
No widzisz, surprise, surprise, byłem przed chwilą na stacji.
Aha. No to tak, to pewnie twoje kroki. To ja sobie przysprintuję.
<laughs>
<laughs> Tak, wczorajszy sprint był świetny.
Spoko, zapraszam. No, wczorajszy sprint to było Mistrzostwo Świata. Ale...
Dlatego postanowiłem, że live'y włączam zawsze, jak będę grał w Nethera z kimś, bo to nie wiadomo, co się wydarzy. A wczoraj to, ile ja tam Netherów wyciąłem jeszcze jak biegłem, jak mi plecy zrobiły, to masakra po prostu. Wy sobie biegniecie daleko.
One ci nie... One ci... O, fuck.
Golem. Zakrował.
O, zajebiście. Dobra, spierdalamy stąd.
Rura, rura, rura.
Byle szybko, byle szybko, chłopie.
Podskakuj raz na jakiś czas. Mniej ci sprintu schodzi, a przedostajesz się daleko. Drugi.
Zajebiście.
Chyba.
Dobra, jesteśmy bardzo blisko outpostu.
A nie, to teraz piesek mnie zagrował. Ło!
Dobra, ja mam sprint do pełna, więc ja biegnę do outpostu.
A ja walczę z psem. Dobra, już nie.
No to spoko, ja za chwilę będę w outpoście, także ja się już nie martwię.
Dobra, znowu. Świetnie.
Yeah, outpost.
A mnie właśnie golem zaraz uderzy, bo nie mam... O, ktoś
O, ale zmienił się ten outpost.
ucieka z outpostu. Właśnie.
Holy shit. I to tak mocno się zmienił. Pododawali jakieś rzeczy.
Dobra, uciekłem. O. Jaki fart, ale jeszcze gościa widziałem.
Order of the Cool.
Żałuję, że go nie mogłem ubić.
Ty, zajebiste.
Gdzie to jest pododawane?
No on zupełnie inaczej wygląda ten outpost sam w sobie. Teraz tutaj zrobili taką ścianę jakiegoś kultu netherów.
O, to tego nie widziałem, zaraz się będę rozglądał. Zobaczymy, czy mogę sprzedać to tutaj, normalnie w sklepie. Chyba tak.
Poczekaj, tutaj są crafterzy. Uuu.
Nie, w normalnym sklepie nie sprzedawaj rzeczy. <laughs> Sprzedałem za nic. <laughs>
Poczekaj, bo teraz. Wow, okej, dobra. Spoko. Za części z netherów i za przedmioty można sobie. Znaczy, za części z netherów się kraftuje rzeczy, nie? Za 5 kości na przykład masz amunicję, za oczy masz amunicję, za 6 widzę chyba zębów, tam żuchw masz karabin, za 5 skór masz pillsy.
Aha. No to spoko, to mi się podoba, bo ja jak na to, ile ja netherów zabijam. Jak mogę sobie jeszcze na tym...
No, jeszcze dostajesz expa jeszcze za to.
Lubiłem nethera, tylko nie wiem gdzie do końca i... On ma gdzieś moje śmieci, które z niego wypadły.
Ja muszę chyba sobie zmienić jednak ustawienia grafiki albo powyłączać jakieś programy w tle, bo tak widzę, że przy nagrywaniu mi się lekko, lekko przycina.
No to właśnie mi gra nie klatkuje, ale wydaje mi się, że live jednak tak delikatnie, naprawdę delikatnie, jakby raz na jakiś, nie wiem... Czas się odrobinkę przyciął, ale mniejsza o to, najwyżej później będę jeszcze sprawdzał.
Dobra, co my tutaj mamy jeszcze? Tutaj jest coś rozwalone, jakieś czaszki netherów. O, Boże, Boże. No dobra, widzę.
To będziesz musiał mi pokazać, gdzie jest dokładnie ten crafcik, bo ja jeszcze szukam teraz rzeczy w okolicy.
Dobra, widzę, że tutaj jest wszystko tak, jak było. Tutaj jest jakiś budyneczek, którego wcześniej nie było.
Ło, ale w metro są chyba nowe odgłosy.
Dobra, w tym budyneczku nic nie ma.
Okej, dobra, dobrze, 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 dobrze. W takim razie, co my tu jeszcze mamy?
Ryba. What the fuck?
Nie umieraj.
What's happened here? Na razie ryba do mnie biegnie, nie wiem, gdzie jest. Jest za mną, dobra.
No, słyszę ją nawet stąd. <laughs> Dobra, jest sklep.
Trzeci poziom. 700 hopsa!
Dobra, w sklepie co się pozmieniało? Jest wardrobe. Widzisz, jest osobna ta wardrobe. Czy pozmieniali jakoś ceny przedmiotów? Nie.
Z wybuchających nic nie leci. Chyba.
No to się domyślam, bo jeżeli one wybuchają, no to trudno, żeby coś z nich poleciało.
Dobra. Jestem na górze już. Teraz będę szukał tych wymian z netherami.
Ale zmniejszyli, wydaje mi się, chyba ceny za broń. Za broń wręcz, tak.
Ale ty jesteś na górze tu.
Bo teraz na przykład te East Sword kosztuje 40, a wydaje mi się, że on chyba mniej kosztował.
To zaraz zobaczę, bo dzisiaj sprawdzę. A wiesz co, chyba nie.
Tak? O, ale można...
20, 25.
A, o, części do broni. Można pistol frame, shotgun frame, rifle frame kupować.
Mhm.
Dobra, ale w sumie jakoś tutaj się zbyt dużo nie pozmieniało. Dobra, i teraz się zastanawiam, czy ja to mogę w ogóle sprzedać.
Tu nie sprzedawaj części Nethera.
Nie opłaca się.
A nie. Zlagowane są, dobra, da się. Tylko części Nethera na przykład chyba skórę sprzedałem za dolara.
Poczekaj, no zaraz zobaczymy. Sprzedam język Shriekera. 0. Okej.
Ale to ci się zlagowało, zaraz jak wyłączysz i włączysz na przykład ekwipunek, to znowu powinieneś mieć ten. Bo ja też tak miałem, myślałem, że się nie opłaca.
A, za 2 dolce. Dobra, zajebiście. Język Shriekera za 2 dolce. Tu. No to w takim wypadku okej.
Gdzieś Nether backpack? Nether skin backpack.
Tak, widziałem. On był.
Wow.
On był, ale on jest nieopłacalny, bo on też ma 8 slotów, tak jak zwykły.
Ale nie zwróciłem wcześniej uwagi. Tak, tak, jest mały strasznie. I kosztuje 4 kafle.
Tak, ale tutaj się pozmieniało. Tutaj jest takie, widzę, więcej zabudowań jest teraz w tym outpoście.
Mhm.
Bo na przykład tej ściany tutaj nie było. Tego rozwalonego budynku.
Ja na razie to jest... Czyli ty mówisz, że te rzeczy się wymienia, co nie?
Tak, ja mogę ci pokazać gdzie, chodź.
Dobra. To byś mi pokazał właśnie, czekaj, bo zgubiłem cię. Zlazłeś na dół.
Tak.
Tak.
Widzieli, że tu są namioty?
Tak, ale tam nic nie ma w tych namiotach. Tam nic nie ma.
Na pewno?
Tak, na pewno, bo tam byłem. Tam jest dalej safe zone.
A. Jakie to mów, że byłeś? <laughs>
Nie, byłem, bo tam, mówię, tam jest dalej safe zone po prostu. O, mówię, tutaj pododawali nowe rzeczy. I tu jest crafter, ale ja nie mogę na przykład nic skraftować, mimo że tam mam część, wiesz, rzeczy. Chyba że możemy się jakoś powymieniać przedmiotami, jeżeli coś masz ciekawego. Ale ten, poczekaj, bo ja na przykład...
Ale tu masz...
A nie, to jest ten, okej. Trzeba więcej netherów pozabijać.
No, o snajperkę możesz za coś. Pewnie z golema coś wypada. <laughs>
Nie, ale na przykład tutaj nie ma. A nie, jest snajperka. Tak, chyba.
Pierwsza rzecz.
Tak, właśnie widzę.
No tak, wiesz, pierwsze co zwróciłem uwagę to to. Za krew masz wodę, fajnie, to bym chciał.
No ja mam jedną krew, a potrzebuję trzech, więc dupa.
Ja nie mam żadnej jeszcze, ale...
O, ale za te, za... Masz jakieś te kręgosłupy? Może?
Jak wygląda kręgosłup? Czekaj, musiałbym wiedzieć...
Taki zawijasek.
Która pozycja? O!
Taki zawijasek. Przy pistolecie. To jest gdzieś pod koniec. Trzecie od dołu.
Zaraz zobaczę.
Trzecie od dołu.
Bo ja odłożyłem niestety rzeczy, ale zaraz ci powiem, czy będę miał, czy nie. Ale jak mam, to pewnie jeden max.
A, no to spoko, to nie. Bo ja potrzebowałbym trzech.
No właśnie. To jest ten niefart. Dobra, ja mam poziom.
Dobra, ale wydaje mi się, że w ogóle chyba to przypisywanie się do tych tribów i tak dalej, wydaje mi się, że chyba jest w tym Lakeside'zie. Bo to jest jednak mimo wszystko największy. I tam wydaje mi się, że wszystkie te rzeczy będą.
No.
Także sobie te części netherów odłożę do tego.
Pewnie ta. Ja idę tu ekspić na razie i szukać jakichś rzeczy jeszcze w okolicy.
A ja ruszę do tego Lakeside'u w takim razie. Bo to mnie bardzo interesuje, szczerze powiedziawszy.
A jak chcesz?
<clears throat> Tylko sobie poodkładam przedmioty. Oj, fuck.
No w sumie ja mogę iść w twoją stronę tam, bo... Jest, dobrze.
Shrieker. Tak, ale muszę chyba grafikę sobie zmienić na niższą kapkię.
Kurde, przez blokadę mnie trafił.
Dobra, to sobie to odłożymy na razie. Ale mogliby zwiększyć globalne inventory mimo wszystko.
O, znalazłem krew, kość i... Spine to jest ten kręgosłup, tak.
Si.
No to jeszcze tutaj wejdę odłożyć chyba to, bo trzy części jakieś tam mam. A nie chcę mi się z tym bujać wszystkim.
Dobra. I taka zabawa kosztowała mnie już prawie pół zdrowia, znaczy pół tego żarcia. Ale sobie zmienię ustawienia, bo mam na Aj, no mam na high, a wtedy miałem na ultra i było ok.
To jest jeszcze ultra? Teraz? Czekaj.
Nie, wcześniej było ultra.
Nie, nie, nie kojarzę.
Nie, nie było? Wydaje mi się, że było ultra.
Nie, chyba nie. Wydaje mi się, że mam od początku high, a raczej bym starał się na najwyższe dać od razu. Ja ogólnie testuję tego kompa od jakiegoś czasu. Sprawdzam każdą grę, jaką mam na najwyższych. Na razie jeszcze nie spotkałem czegoś, co by miało szansę zagiąć mojego kompa.
Nie, ja też z reguły nie mam problemów, tylko wiesz co, przy nagrywaniu mimo wszystko jakoś tam się pojawiają, jeżeli mam za dużo rzeczy odpalonych naraz.
Tak no.
To wtedy jest problem. Oj. Którędy teraz się wychodzi z tego safe zone? <laughs>
Jakiekolwiek zejście coraz w dół i z przodu masz jakieś wyjście na pewno.
Dobra, idę do w takim razie.
Możesz stanąć nawet na samym skraju safe zone'u na górze tam, nie zejściem na dół, później zeskakujesz na dół bez obrażeń i jesteś dalej...
Dobra, idę. Już, znaczy ja już idę do tego. Jestem w tym. Jestem w metrze, tak.
Metro? Aha. Idziesz metrem. To ja pójdę górą, kurde.
Znaczy ja idę tylko zobaczyć do metra, czy coś jest.
A byłem niedawno, jak przechodziliśmy tu.
A, okej. Ale coś jest.
Ale wiesz co, ale przejdźcie, bo ten resp jest naprawdę różny.
Jest, na przykład jest żarcie, są te crunchy beny.
O.
Jest drugie crunchy beny. Jest Bromax.
A Bromaxa to bym wyosuszył. <laughs>
A widzisz, a ja mam Bromaxa. Bromax jest mój.
Bromax do ciebie należy.
Ale nie wiem, czy chcę być w tym. A zresztą w dupie, dobra, idę metrem. Do następnego wyjścia w takim wypadku. Zobaczymy, czy coś w metrze będzie interesującego. A jak dojdziemy do Lakeside'u, to ja sobie w takim razie wyjdę, pozmieniam sobie, powyłączam zbędne programy. Będzie git.
O, Crunchy będę mi wypadły z... Ta.
Tak, bo teraz w ogóle powiedzieli, że będzie więcej wypadało przedmiotów z netherów.
To dobrze, powiem ci, bo to i tak było ciężko o te przedmioty, a... No nie jest tego tak...
No ale teraz jak zmniejszyli ten drop rate przedmiotów, to w ogóle będzie masakra.
No. Też już 3 dychy znalazłem.
No, trzy dychy znalazłeś, to fakt.
<laughs>
To jesteś do przodu. Mnie bardzo interesuje, jak będzie wyglądała ta walka o terytoria tych wszystkich stron.
Takie i to tyle.
Że wydaje mi się, że 16 to jest chyba lekkie przegięcie, tak.
Widzę gracza. Ty jesteś w metrze. Dobra, to widzę gracza.
Zabij go. A, nie masz broni. <laughs> Zaszlachtuj go.
Wiesz co? Mam nóż właśnie i spróbuję.
O, ja też widzę gracza. W metrze.
Padł.
Ja mu napiszę, że jestem friendly.
To tu miał maczeta.
Ja mu napiszę.
Jestem, sorry, że tak długo.
Spoko, spoko.
Okej, dobra. On jest friendly, ja się minąłem tylko z jednym kolesiem. Teraz kurde, jak nie ma broni palnej, to ja się nawet nie próbuję bić z ludźmi.
Ale w ogóle nie ma? Musisz kompletnie wykraftować? Nie ma chociażby części, że bez scope'a albo coś takiego?
Znaczy możesz znaleźć części. Ja na przykład znalazłem część do shotguna, nie? Ale.
Kraftujesz <clears throat> każdą broń białą.
Tak.
Nie, białą znajdujesz.
Nie, białą możesz znaleźć.
Palną, palną, palną.
Palną tak, palną chyba trzeba craftować. Znaczy generalnie teraz wypadają, wiesz, przedmioty z netherów, na przykład jakieś tam krew nethera, kręgosłup nethera, skóra nethera.
Ale to sprzedajesz jakoś, nie?
Nie, i to możesz craftować też na przedmioty. Że na przykład tam za 5 skór nethera masz o Jezus Maria, pillsy.
To jest do krew.
Albo na przykład za 3 krwi masz w butelkę wody. Za 5 spine'ów masz pistolet. Także teraz się opłaca bić z netherami, nie?
No to wiesz co... Cholera, ryba mi zauważyła. Ja mam 200 życia.
W ogóle muszę cię mutant ściszyć, bo jakoś strasznie głośno jesteś.
Czekaj, to już się ściszam.
O nie, teraz jest okej. Teraz jest okej. Wcześniej byłeś jakoś mega głośno.
Nie, właśnie.
<gasps> Znalazłem amunicję do shotguna, szkoda, że nie mam shotguna.
Okej.
A ja wiem już tyle, że jest gracz obok mnie, jego ryba opluła. Nie, na szczęście nie było na mnie agro.
No widzisz, ja się minąłem z graczem innym, tylko obok siebie przeszliśmy.
A szedł w którą stronę?
Ja mu napisałem, że jestem friendly, on też mi napisał, że jest friendly, więc się.
Szedł w moją stronę?
Nie, on szedł metrem, w przeciwnym kierunku niż ja.
To szedł pewnie w moją stronę. <laughs>
No ja nie wiem, gdzie ty jesteś, poczekaj, spojrzę.
W sezonie teraz.
Tak, no to szedł w twoją stronę. Bo on obstawiam, że idzie do tego safe zone'u, nie?
O! Może go ryba opluła i...
No może to jest ten koleś. No nie zabijaj go, bo on miał nóż tylko.
A wiesz no. Ale frag jest frag. Na mnie się nikt nie będzie patrzył, czy ja mam nóż, czy nie, no.
Nie wiem, ja już teraz doszedłem do wniosku, mimo wszystko teraz jak nie ma póki co broni żadnej, że nie będę zabijał ludzi, nie, kill on sight nie będzie już.
<laughs> Dzięki ci wielki, że nas oszczędzisz.
Wiesz co...
<laughs> Jeżeli.
Wydaje mi się, że nie ma sensu tak się bawić. Nie, nie będę cię zabijał.
Znaczy teraz, ja mówię teraz. Jak już skraftuję jakąś broń.
No ale teraz masz łatwo nabyć sobie fragów ciekawych i temu możesz jakieś skóry czy coś wydropić. I to łatwo. No ja wydropiłem jakieś kostki z tego chłopa też, bo miał.
Cześć, mordercy.
Ludzie spokojnie chcą sobie tutaj zbudować swoją postać i ty ich zarzynasz jak świnie.
Gość już z kataną biega.
Patrzę w ogóle ktoś te triby już, czy jeszcze?
Nie, wiesz co, ja właśnie idę do tego głównego safe zone'u, bo obstawiam, że tam będzie. Bo wiem, że na pewno ten Riverside się zmienił, bo tam się pojawiła dodatkowa kondygnacja, no.
Miejsce do wymiany.
To masz
Znaczy ja ogólnie wiem, że tych tribów jest chyba 14, pisałem, coś takiego.
16, 16.
Czy 16, no. Więc tego tak dość jest. Na którym jesteście serwerze?
Violent Shrieker.
Nie zgadnę, nie masz żarcia.
Ja mam.
A leki?
Nie.
To nie, no to żarcie trudno. Najwyżej stracę maczetę.
Mam jedne Crunchy Beny, jednego Bromaxa. Dobra, powolutku, powolutku, pomalutku idę do tego. Uuu, motylek! Motylek! Oh! Zatnę tego motylka, potnę go i zjem.
No, ale ludzi nie tknę, tak?
Ludzi nie tknę, ale motyle będę wpieprzał.
A to już mam kilka netherów zabitych i gracza.
Prażone, prażone motylki. To w Don't Starve'ie można tak wpieprzać motylki.
A chyba się da, chociaż nie wiem, za długo, że nie grałem w Don't Starve'a.
Nie, na pewno się da, bo ja sobie dzisiaj grałem chwilę.
Filmować coś, tą ankietę miałeś właśnie, widziałem. Starłem.
Tak, miałem ankietę i widzę, że Don't Starve wygra w tej ankiecie, więc muszę, wiesz, się przygotować się na czwartek.
To widzisz.
Sobie przypomnieć, jak się wtedy Don't Starve'a grało.
Mentalnie. <laughs> Nie no, najlepiej się ogląda live, jak się lami, no to...
Znaczy, to wiadomo, wiesz, ale jeżeli zginę w ciągu 2 godzin podczas live'a na przykład, nie wiem, z 10-15 razy, no to będzie trochę smutne.
No bo aż tyle nie zginiesz.
No, pff, nie znasz moich umiejętności.
Ja tyle nie zginąłem.
Nie znasz moich umiejętności.
Ale ja tyle nie zginąłem i nie znasz moich umiejętności.
<laughs> No ja właśnie znam twoje umiejętności, tej snajperka, hajs, coś tam.
<laughs> O kurde! To jest szczęście, a nie umiejętności.
<laughs> Cholera cię wie.
Tak, no ten znalazłem już kasę.
Spoko, koleś został zabity przez Watchera i jeszcze wyzywa ludzi od nubów.
No, no.
Ale wiesz co, może ktoś mu pomógł w tym, że zaczęli na niego na przykład lać go, a on uciekał i przez to został zabity.
O, kolejny.
Wiecie, gdzie wy... Możemy tak grupy zaprosić, tak będzie wygodniej.
No zaproszę cię już. Tylko wiesz co, nie chcę umrzeć, a wokół mnie są nethery, ale trudno, będzie na ciebie i najwyżej pojadę się tam do ciebie i spiszę
Najwyżej dostaniesz, wiesz, w pierdy. Potnie cię.
Please, no.
po krakowsku.
On ma maczetę, także mów mu ważka G.
Nie, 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 nie.
O nie, Sherlock Holmes umarł.
Please.
Dobrze, że nasz prezydent sobie odpuścił na chwilę.
No przynajmniej Komorowskiego nie ma. <laughs>
A jest tutaj?
Ma wolne dzisiaj. Nie, ale kiedyś widzieliśmy co nie, no to...
Nie, właśnie nie ma na tym serwerze. A w ogóle wczoraj jak grałem, to znowu trafiłem na tego Comstocka, który mnie zabił wtedy w tym metrze.
Ty chyba też go widziałeś.
Śmiech.
A ja go zabiłem też bodajże. Znaczy, no właśnie wtedy w metrze, ja go zabiłem bodajże, nie?
No tak, ty go zabiłeś i wczoraj właśnie z nim rozmawiałem o tym. I był bardzo niezadowolony, że wtedy go zabiliśmy i potem mnie przepraszał też za to, że mnie zabił. Bo ja mu napisałem, że ja chciałem tylko wejść do metra, żeby sprawdzić, bo taka była prawda, że ja chciałem wejść do metra, tylko sprawdzić, co tam jest.
Okej. A on myślał, że ty za nim idziesz, tak?
Tak, i on myślał, że ja za nim idę i mnie zabił wtedy za to.
Ej, no sorry, ja bym go pewnie nie tknął, gdyby nie to, że... No zabił cię.
No, nie, no, chłopak mógł żyć tak naprawdę, bo mieliśmy...
Bo ten... Powiem ci tak, jakbyś go nie tknął, to by twój touchpad go tknął.